Elo, Elo dwa kropka zero, to znowu ja, Filneq Star-Craft i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii, czyli Minecraft Nether. Dokładnie. Będzie to seria, w której po prostu będziemy robić cały survival w Netherze. No nie do końca, po prostu... A dobra, w sumie będę wam, wytłumaczę wam to później, ale najpierw wytłumaczę wam raczej to, co was bardziej interesuje, czyli Filneq. Czemu wczoraj nie było odcinka, czy ty znowu zniknąłeś? Nie, spokojnie, ja zniknąłem po prostu. Jak widzowie pamiętacie, tą mapę, znaczy, przepraszam, ta seria miała być na mapie, którą miał zbudować mój kuzyn. No i wczoraj sobie odpaliłem Minecrafta, wszedłem na tą mapę, ale niestety okazało się, że zostałem oszukany, ponieważ na tej mapie w ogóle nie dało się przeżyć, nie mogłem nawet logicznej farmy, nie wiedziałem, o co chodzi, więc pomyślałem, nie, moi widzowie nie zasługują na takie rzeczy, dlatego zmiana planów, zmieniamy my to i tym razem będziemy grać na normalnym Minecraftowym świecie, a nie na mapie. Tu jest ten świat i drogi kuzynie, cóż, to było z twojej strony bardzo niemiłe, że tak zrobiłeś to byle jak. Naprawdę nie oczekiwałem od ciebie aż tak dużo. Mówię serio. Ale w każdym razie, no i w sumie tyle, dajmy sobie tryb świata tutaj na E. Dobra, no domyślnie niech już będzie. Dajmy gotowe i stworzymy nowy świat, więc tym razem rozgrywka będzie na normalnym Minecrafcie. I przepraszam was za to, że musieliśmy tak długo czekać, ale naprawdę nie spodziewałem się, że się niestety no, zawiodę na moim kuzynie. Ale spokojnie i zatem dzisiaj będziecie mieli już dwa filmy, więc niech tam się tutaj wygeneruje normalny minecraftowy świat. No i oczywiście też nie hejtujcie mojego kuzyna, no bo no to jest rodzina jakby, nie? Czasami takie niektóre niezbyt dobre rzeczy się zdarzają. Więc go nie, bo mimo iż spaprał sprawę, to i tak jest to mój kuzyn, więc należy się do niego wyrozumiałość. Dobra, to tyle z informacji, czemu, co i jak, czemu wczoraj nie było odcinka, jak z tą serią, a na razie jesteś już tutaj.
Troszeczkę laguje. Dobra, sobie w tym pilotażowym odcinku z tej serii jeszcze nie będziemy do Netheru wchodzić, bo ta seria będzie polegała na tym, że to będzie survival Netherze, będziemy mieć bazę, a, ale też będziemy mieszkać w normalnym świecie, w którym po prostu będziemy mieć te rzeczy, które nie możemy mieć, czyli na przykład e, farmę pszenicy. Taki przykład, no bo w Netherze niestety wody nie da się przechowywać i o tym każdy gracz Minecraft dobrze wie. Dobra, mamy zatem nasz crafting table, mamy sadzonkę, sadzonki są bardzo ważne. Mamy owce. Zbierzmy jeszcze, no, nasionka. Może w nas następnym odcinku będziemy robić e, jak jakieś, nie, może później będziemy, nie no dobra, farmy, farmę zrobimy w tym odcinku. A do Netheru wybierzemy się dopiero w, może w następnym tygodniu, tygodniu, a w tym na razie będziemy po prostu zbierać surowce do, po prostu żeby się tam wybrać. Więc tak, jedzenie, jedzenie, jedzenie. A na razie sobie zrobimy, jak mówiłem, farmę, wkopiemy się w jakiś pagórek. Ale to, ale teraz naszym zadaniem jest zrobienie kilofu. Planuj, mam taki plan. W pierwszym odcinku zdobywamy żelazo i robimy żelazny kilof, a w następnym już pójdziemy szukać diaksów, a w jeszcze następnym, czyli w, śr- w środę już będziemy sobie no, szukać obsydianu na portal do Netheru i się do tego Netheru wybierzemy. Okej, zatem mamy kamień, to bardzo dobrze. Tylko kopiemy. Czekajcie, czy czyżby... Nie, dobra, jest spoko, ale jednak to raczej lekkomyślny pomysł, więc myślę, że zanim będziemy kopać cokolwiek... Nie tak, Jezu, nie. Robimy sobie miecz i pozabijamy owce, no bo, bo potrzebujemy oczywiście łóżka. O, jest jedna owca, zatem idziemy ją zabić. Tutaj proszę bardzo. Przepraszam cię, owieczko, ale musisz zginąć. Okej, więc tak, pierwsza nowa seria od sierpnia, znaczy lecimy. O, mamy żelazo! Kozacko, dobra. O, super, rybki. I to są łososie, więc będziemy mieć mięso.
Zatem chodźcie, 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 chodźcie do Filneka. Do papy, do papy, do papy, do papy. Czemu ja go nie mogę bić? O dobra, już go zbiłem. Gramy oczywiście, no, gramy na wersji jeden trzynaście dwa, tej najnowszej. O! Widzicie to, widzowie? Pieski. Mamy pieski. Widzicie to? Tak, tak, super. Wspaniale, mamy pieski. Jeszcze więcej piesków, jak kozacko. Dobra, tu mamy jakiś cave i mamy też węgiel. Czekajcie. Poświetlamy sobie, musimy znaleźć szkieleta. No ale wątpię, żeby to się stało niestety. Ale dobra, mamy węgiel, mamy pieski. Więc może jak następnym... Więc może znajdziemy... O, słyszałem zombie. Wolałbym sobie szkieleta. Dobra, wykopmy zatem ten cały tutaj węgiel. No bo dobra, może nie cały, ale wykopmy też trochę tego kamienia, żeby mieć piecyk. No i trzeba te owce znaleźć, bo będzie grubo. Ile tego mamy? Dziewięć, dobra. Jeszcze trochę. O dobra, tyle wystarczy. Serio widzowie, kto by się spodziewał? No mamy pieski, tylko niestety kości widzowie, kości, dobra. Więc, mo więc ja sobie osobiście wybrałbym tego pieska. Mam nadzieję, że się nie ruszy. No niestety nie wzięliśmy craftingu, ale już nie będę po niego wracać, widzowie. Po prostu zrobię go sobie tu. O. No i co ja robię w ogóle? Robimy piecyk. No i robimy też kilof tutaj. Tutaj elegancki. Kamienny. Okej, mamy ten kamienny kilof. Tutaj piesku, nie uciekaj mi, bo nie chcę. No bo chcę mieć pieska. Więc możecie też wpisać w komentarzach imię dla pieska. Oswoimy, oswoimy go, widzowie, ale to w swoim czasie. Wykopmy teraz żelazo, które tu było.
Zastanawiam się, gdzie są te zombie. O! Znaleźliśmy kanion. O, jest szkielet, jest szkielet, widzicie to, widzowie? Jest szkielet, dobra. Zatem mamy pochodnie, mamy dwie. E. Tylko że ja się wiecie, że pamiętajcie, widzowie, nigdy nie kop, nie kopcie się pod siebie, bo to się zawsze może tutaj źle skończyć. Ja bym opracował taką strategię. Dobra, widzowie, lecimy. Hop! Pyk, pyk, pyk. Ach. Weźmy go, ale jest ich więcej! Ale spoko, zabijemy ich. Nie zginę, nie, nie! To było głupie. Zginęliśmy, o nie, gdzie my jesteśmy? O, owca, owca, dobra. Ale nasze pieski, no nie. Niech to, kurczę. No ale mówi się trudno i gra się dalej. To było głupie, widzowie, no. To było bardzo głupie. Trudno. Dobra, kiedyś jeszcze te pieski sobie namierzymy. Więc muszę teraz te owce bić łapką, bo niestety straciliśmy nasze wszystkie itemy. Jedna wełna. Okej, jest kolejna owieczka. Czekajcie, czy to jest... Nie, no to nie jest to miejsce. Więc niestety nas gdzieś wywaliło. Nie ma naszych piesków. A nie, czekajcie, ja chyba tą okolicę kojarzę. O, dobra. Jest owieczka, jest, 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 jest. Chodź tu, chodź tu, owieczka, do Filneka, do papy. Dobra, zgubiliśmy pieski, ale mówi się trudno. Ale mamy ważniejszą rzecz, widzowie. Ponieważ M- Mamy łóżko. Więc będziemy mogli sobie ustawić jakieś mie- miejsce spawnu dokładnie. Więc tak, robimy sobie teraz kilof. No i powtarzamy to, bo niestety nas zabił szkielet, a ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. A nie, czekajcie, dobra! Tędy trzeba iść. Dobra, to, to śpieszymy się, come on, come on. Mamy łóżko. Jesteśmy. Jesteśmy w tym miejscu. Są tu nadal pieski? Halo? Pieski? Pieski? Czy to jest ta jaskinia? Nie, to nie jest ta jaskinia. Chyba w drugą stronę powinniśmy iść. Dobra, zatem ruszamy w drugą stronę. Ale boję się, że itemów już naszych nie odzyskamy. Nie no, to było w tą stronę. Dziwne. Halo, pieski? To było autentycznie gdzieś tutaj raczej. O nie, zachodzi słońce, ale jest dobrze, bo mamy łóżko. Piesków nie widać, jest mi smutno w takim razie, więc dobra, położymy się. Zanim przyjdą jakieś moby. No i po piesiach niestety. Może kiedy indziej znajdziemy pieski minecraftowe. Ale na pewno będę... Lecę wam zadanie, aby takiego jednego nazwać. Proszę, przyjmijmy się. W takim razie naszą... Czemu ta kałamarnica ginie? O... A nie, dobra, jest piesek! Uf, dobra, mam... Jest piesek, jest piesek, dobra. Zatem do tego pieska sobie wrócimy, a na razie schodzimy do cave'a. Tak, schodzimy sobie do cave'a. Dobra, to jest ten niewypał cave'a. Mamy co prawda żelazo, więc dobra, myślę, że możemy wykopać nasz kamień. Mamy żwir. Żwir się przyda. Mamy to, nie, nie mamy tego.
Wow, jak się zawaliło. Mamy to? Nie, nie mamy tego. Chodzi mi o, wiecie, o ten flint. Ten steel. W sensie, no, sam flint, żeby mieć potem po prostu no ten element do zapalniczki, do portalu, do Netheru. I w ogóle też dzisiaj będą dwa filmy właśnie z, z szukania diamentu. Mam nadzieję, że to jakiś się szkielet respi. Dobra, nie traćmy czasu może. Wykopmy na razie sobie te cobblestone. Tutaj elegancko. No, kop się. Okej. O, proszę bardzo, crafting table. Który już crafting table w ogóle robię w tym odcinku? Nie wiem, ale na pewno już ich dużo zrobiłem. To w ogóle, dobra. Więc tak, mamy piec. Zbierzmy sobie nasz crafting. I wykopmy tutaj żelazo. Proszę bardzo. Mamy zatem ile tego żelaza? Trzy. Idealnie, widzowie, idealnie. Sprawdzam sobie. O, dobra, jest. Ten piesek jest tutaj nadal. A na razie... O, glina w ogóle się ma. Dobra, to może coś będziemy budować, no też jest cegieł. Ale teraz nie o tym, teraz szukamy węgla, szukamy. Dobra, może bez przesady. Nie no, kopanie w czymś takim to zły pomysł, bo może nam się coś zrespić, więc no, nie mamy węgla, no i jest nie za fajnie.
Je, mamy pieska. O, jest jakiś cave. O, dobra, to ten, to ten widzowie, dobra. Zatem, widzowie, słuchajcie. Teraz mam taki plan. Przepalamy sobie kilofem nasze żelazo ro- i robimy żelazny miecz. I pokonamy te moby. I oswoimy pieska. Będzieli, będziemy mieli pieska. Tak, tak. Tylko gdzie ty jesteś? Weźmy na to drzewo. Wtedy go na pewno zobaczymy. Hop. Słyszę go. Nie no, dobra. Spokojnie. O, tu jest. Siema, piesku. Zaraz będziesz mój. Okej, widzowie. Niedługo odcinek będzie miał dwadzieścia minut. Więc w sumie dwadzieścia minut robiliśmy już podstawową minecraftową rozgrywkę. O, i mamy też tutaj węgiel, więc będziemy mogli go... Nie, Boże, już prawie. Dobra, pokonamy je żelaznym kilofem, bo wiecz skraftujemy sobie może inny. Ale dobra, nieważne. Dobra. Hop. O, no tak, przecież mamy tutaj węgiel, więc kozacko. Będziemy mogli sobie zrobić pochodnie. No i przepalać oczywiście jedzenie. Okej, już odcinek ma dwadzieścia minut, więc bardzo spoko. O nie! Au, to było głupie. No pięknie. Jest tam jakiś szkielet? Skubany. Nie ma go tam. Moich itemów też nie ma. Nie, chyba go zdenerwowałem. Dobra, trudno, widzowie. Ja się... Ja stąd uciekam, bo nie chcę. Bo... Bo mam takie złe przeczucia. Tak. <laughs> Gdzie? No, że ten Enderman się tu tepnie i nas wszystkich zabije. A ten pie- A! Nie rób tego, Andy! Zawał.
To było straszne, widzowie. A! A! Po nogach! Super! Naprawdę. O Jezu, no ginę, ginę i ginę. Nie idziemy już do cave'ów. Nie mam takiego zamiaru. Ale trzeba odzyskać itemy. Żeby znowu, o Boże, jak to zwaliliśmy. Tędy trzeba. No słyszę tego głupka. Zabiję, no zabiję, zabiję jak psa normalnie. Ech, przez tego psa mam same kłopoty. Bo mnie wszystkie moby zabijają. Tak, tak. I to jest nieładne. No, psie jeden. No i pięknie, gdzie są moje itemy? Ech, to jest żal. Naprawdę. Panie i panowie, witamy w Minecraftowym świecie. Ech, szań się psie, nie! Nie chcę psa, nie chcę psa, nie chcę psa w Minecrafcie, no. I gdzie jest ta jaskinia? Gdzie są moje itemy? Żal. To jest. Tepnął się? No tak, okej. Dobra, mamy nasze itemy. Nie chcę już mieć do czynienia z tymi mobami. Zatem uciekamy czym prędzej. I sobie. Uff, więc tak, odcinek failowy, ale przynajmniej mamy te itemy. Jest też łóżko. Nie wiem nawet, czy jestem przygotowany, widzowie. Więc raczej będziemy niestety jeszcze trochę poczekać. Musiałbym raczej trochę więcej tutaj żelaza jakoś pokopać. Więc ta, pójdziemy do Netheru kiedy indziej. Na razie już kończę ten failowy odcinek. A ty psie... Nie, ciebie nie chcę. Ja ciebie nie chcę. Przez ciebie same problemy. To będziemy, jak będziemy mieli więcej tego. Dobra, nieważne. Chwila, czy tam coś jest?
Nie, tam jest tylko bajora. Więc widzowie, ja na tym będę ten odcinek kończyć. Niestety dzisiaj było failowo, no ale trudno. No po prostu taki jest Minecraft, więc ja będę kończyć ten odcinek, a w następnym pokopiemy diamenty, jeśli je w ogóle znajdziemy. Więc jeśli ten odcinek wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Się z wami żegnam i zobaczę, i do zobaczenia jeszcze dzisiaj. No bo w końcu wiecie, widzowie, o, o co chodzi, więc ja się jeszcze prześpię. E, no. Nadrabiam to, z czego mi się nie udało zrobić wczoraj. Dobra, nieważne. Cześć!